Dobry wieczór Państwu i już na wstępie bardzo dziękuję, że przyjęliście zaproszenie na nasze dzisiejsze spotkanie, spotkanie z pasją i spotkanie, poprzez które pragniemy wrócić do naszego cyklu spotkań z pasją, bo wcześniej takie organizowaliśmy.
Od Nanda Devi do zimowego K2. Opowieść o polskim himalaizmie. W Pińczowskim Domu Kultury odbyło się spotkanie z Piotrem Trybalskim, polskim dziennikarzem, podróżnikiem i fotoreporterem. Piotr Trybalski jest organizatorem imprez podróżniczych i wypraw ekspedycyjnych.
Ja tylko przypomnę, że gościliśmy na tej scenie m.in. Aleksandra Dobę, Kamilę Filar, Piotra Strzyżysza i dziś do tego super grona, bo naprawdę to fantastycznie dołącza Piotr Trybalski.
Piotr Trybalski pochodzi z Przeworska, gdzie ukończył szkołę podstawową i średnią. Studiował geografię na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie i tu związał się
Bardzo serdecznie Cię witam.
Dzień dobry.
z Krakowem na stałe, gdzie obecnie mieszka.
Dziękuję za zaproszenie bardzo. Lubię Pińczów, przejeżdżam przynajmniej 3 razy w roku przez Pińczów.
Zdobył tytuł fotografa podróżnika Travel Photographer roku 2014.
No tego wcześniej nie wiedzieliśmy, ale będziemy to namiętnie wykorzystywać teraz.
Jest współautorem biografii himalaisty Piotra Pustelnika.
A dzisiejsze spotkanie jest wyjątkowe, bo i ten rok jest wyjątkowy.
Spotkanie w Pińczowie związane było z jego książką Wszechmogący Andrzej Zawada, człowiek, który wymyślił Himalaje.
Dokładnie 30 lat temu Wanda Rutkiewicz była pierwszą kobietą, która stanęła na szczycie K2.
Książka ta otrzymała tytuł Książki Górskiej roku 2021.
W 30. rocznicę jej śmierci Sejm Polski postanowił uczcić jej dorobek, jej osiągnięcia właśnie uhonowując ją tym faktem, że na wyprawie kierowanej przez pioniera zimowego himalaizmu Andrzeja Zawadę.
Spotkanie prowadziła Iwona Senderowska.
I właśnie te dwie osoby, Andrzej Zawada, Wanda Rutkiewicz, będą takim wspólnym mianownikiem dzisiejszego spotkania.
To ja się wtrącę, bo ja jestem z tych wtrącających.
Tak.
To jeszcze dołożę Państwu, jak lubicie Państwo takie rocznice okrągłe, to mamy 100. rocznicę słynnego artykułu, który napisał Adam Karpiński, zachęcającego polskich taterników, bo to rzeczywiście był w 1922 roku, do tego, żeby wystąpić o próbę, o pozwolenie na próbę zdobycia Everestu. Więc takie mieliśmy 100 lat temu plany. To tak.
I tych planów snujmy jak najwięcej, bo rzeczywiście polski himalaizm zasługuje na to. A Piotr Trybalski, autor wielu publikacji prasowych, autor wielu książek, które dzisiaj będzie można również po spotkaniu nabyć. Fotograf, podróżnik, no, wszechstronny i za tą wszechstronną działalność otrzymał również wiele nagród i wyróżnień. A to ostatnie, dokładnie 2 dni temu bodajże, książka Wszechmogący Andrzej Zawada, Człowiek, który wymyślił Himalaje, uznana została za najlepszą książkę górską 2021 roku. Więc dzisiaj i świętujemy tą nagrodę i Państwo będą mieć niebywałą okazję zanurzyć się trochę w tej książce, w tych opowieściach i przekonać się, dlaczego ona jest właśnie tak wyjątkowa. Więc i gratuluję i po raz kolejny witam w Pińczowie.
Dziękuję. 2001 roku, wtedy pracowałem w portalu onet.pl, zajmowałem się takim działem podróże. Mieliśmy tam serwis internetowy o sportach ekstremalnych.
I w ramach roku olimpijskiego w roku 2000 padł pomysł, żeby Polacy zorganizowali wyprawę zimową na K2. Drugą, bo pierwsza była w 86, 86, 87. Krzysztof Wielicki był kierownikiem, wcześniej była wyprawa taka trochę przygotowawcza, też zimowa na Makalu. Onet.pl objął patronat medialny. Ja w ramach tej współpracy z wyprawą byłem taką stroną, która się zajmowała, no można powiedzieć, nagłośnieniem medialnym tejże wyprawy.
Na spotkanie z Piotrem Trybalskim przybyło wielu pińczowian.
Zespół wszedł zespół, ale tak patrząc na to aptekarsko, to Leszek Cichy był pierwszy.
Spotkanie było bardzo interesujące.
Na Everest zimowy Leszek Cichy był pierwszy, Wielicki dochodził do niego.
Na zakończenie padało wiele pytań. Mam nadzieję, że uda nam się w całości przedstawić Państwu treść tego spotkania.
Aczkolwiek to mówię, to niczego nie zmienia, to jest taka ciekawostka encyklopedyczna, po prostu Cichy jest takim szczęściarzem. No więc ten drugi pomysł to były te ośmiotysięczniki niegłówne, a trzeci pomysł był taki, żeby na każdy ośmiotysięcznik położyć nową polską drogę. I wyobraźcie sobie Państwo, że na wszystkich ośmiotysięcznikach mamy polską drogę. Na wszystkich. Udało się to. Nie ma chyba narodu takiego z tych wspinających się, który miałby na wszystkich ośmiotysięcznikach polską drogę.